Przez wiele wieków Polacy i Żydzi mieszkali na jednej ziemi. Właśnie w Polsce znaleźli, że tak powiem, miejsce, gdzie mogli osiedlić się, kiedy na zachodzie Europy było dla nich ciężko i byli prześladowani. Historia nasza, polska i żydowska, bardzo, powiedzmy, no, się połączyły, a druga wojna światowa przyniosła ten kataklizm spowodowany tą ideologią rasistowską niemiecką. Przyniosła ogrom cierpień dla naszego narodu, no i można powiedzieć zagładę dla narodu żydowskiego. Więc ja chciałbym się skoncentrować na temacie ratowania Żydów przez duchowieństwo archidiecezji wileńskiej i na koniec wyakcentować to, co dotyczy naszego regionu, tutaj Dąbrowskiego, Sokólskiego, Białostoczyzny. Więc wiemy, że diecezja wileńska była największą archidiecezją w Polsce przedwojennej, bo rozciągała się od Puszczy Białowieskiej poprzez Białystok, Dąbrowę, Grodno, Lidę, aż tam nad rzekę Dźwinę po Druje i Brasław. I teraz po tylu latach, próbując dociec, znaleźć informacje, to jest bardzo trudno. Żeby to wszystko dzisiaj dobrze wytropić, to wymaga trochę czasu i chyba nie wszystko się da zrobić. Minęło od czasów wojny, od tych strasznych lat, no ponad siedemdziesiąt pięć lat. Już gdy chodzi o księży, nie żyje ani jeden, który w czasie wojny pracował jako ksiądz na terenie archidiecezji wileńskiej. Cóż, temat jednak jest aktualny, bo co rusz pojawiają się kłamliwe oskarżenia, na przykład oskarżenia księży, konkretnie noblistka Aleksijewicz Swietłana w wywiadzie w Ameryce powiedziała, że księża z Ambon nawoływali do zabijania Żydów. To jest straszne oszczerstwo, bo teren całej archidiecezji wileńskiej, której większość obecnie jest w granicach Białorusi, nie znalazłem przypadku negatywnego odnośnie, powiedzmy, księży co do Żydów. Raczej widzę wiele przykładów ratowania Żydów. Przed kilkoma laty, kiedy realizowałem temat martyrologia duchowieństwa archidiecezji wileńskiej, wtedy okazało się, że wielu księży było zaangażowanych w ratowanie Żydów.
I niektórzy oddali za to swoje życie, a trzech spośród tych księży zostało zaliczonych do sprawiedliwych wśród narodów świata. Wiemy, że zanim nastąpiła okupacja niemiecka, przyszli Sowieci i ta sowiecka okupacja trwała od września trzydziestego dziewiątego do czterdziestego pierwszego roku. W tym czasie wiele się zmieniło, system komunistyczny przeprowadzał czystki etniczne, bo przecież tyle setek tysięcy ludzi zostało ze wschodnich ziem wywiezionych, nie tylko Polaków, ale tak samo były i transporty Żydów w głąb Związku Sowieckiego. I ten okres, w którym niektórzy posądzali, że Żydzi włączyli się w ten sowiecki system, no był, były to oczywiście przypadki, ale nie można generalizować. I kiedy przyszli Niemcy, to powiedzmy były tendencje do tego, ażeby u niektórych przynajmniej odzywały się tendencje do rewanżu. I teraz, gdy chodzi o duchowieństwo, to pierwszą sprawą w ratowaniu Żydów po rozpoczęciu okupacji niemieckiej było pacyfikowanie nastrojów. Tam, gdzie księża zobaczyli, że to może grozić jakimś, powiedzmy, no, czymś niedobrym. I tak na przykład w Knyszynie ksiądz proboszcz Bryks, kiedy widział, że zbiera się, powiedzmy, grupa do tego, ażeby tam wystąpić przeciw Żydom, stanowczo, powiedzmy, zareagował i unieszkodliwił, że tak powiem, te pomysły. W parafii Jasionówka, tam niedaleko Knyszyna, z kolei proboszcz Cyprian Łozowski, znający dobrze język niemiecki, uratował wielu Żydów, bo Niemcy, kiedy przyszli na te tereny, to od razu do rozstrzeliwania selekcjonowali komunistów i Żydów. I właśnie ksiądz ten Łozowski kilkadziesiąt osób uratował w ten sposób, że powiedzmy wyjaśnił, czasami to się łączyło i odpowiednią łapówką. W sąsiednim tutaj Nowym Dworze ksiądz proboszcz Jan Czaruk też, kiedy do niego przyszli, ażeby tam Niemcy z tą myślą, że trzeba rozstrzelać iluś tam osób i nawet wskazali, kogo on bronił, że to powiedzmy nie ta osoba, aptekarka tą, te leki powiedzmy schowała czy tam zabrała, ale to ci, którzy już uciekli w głąb Związku Sowieckiego.
Również mój profesor seminarium, ksiądz Hipolit Chruściel, opowiadał mi, kiedy był w parafii Worniany, tam na Wileńszczyźnie, grupa młodzieży szykowała się do tego, ażeby właśnie wystąpić przeciwko Żydom. To on bardzo ostro tam wystąpił i uniemożliwił przygotowywane przez nich wystąpienie. Więc właśnie najpierw pacyfikowanie, że tak powiem, nastrojów i to jest w pierwszym okresie bardzo ważne. W Wilnie, kiedy przyszli Niemcy, to wkrótce ludzie zobaczyli na placu katedralnym szubienice, na których wisiało kilku mężczyzn i były napisy za ratowanie Żydów. I właśnie nawet w dokumentach niemieckich występują stwierdzenia, że Polacy na Wileńszczyźnie nie występują przeciwko Żydom, ale bronią przed Niemcami i Litwinami i, i dają opiekę. W Wilnie patronował temu ratowaniu Żydów arcybiskup Romuald Jałbrzykowski, metropolita wileński. Oczywiście nie mógł wydać żadnego dokumentu na piśmie, bo by to od razu, powiedzmy, dyskwalifikowało go bo przed Niemcami i mogłoby grozić mu nawet śmiercią. Ale swoim działaniem i swoimi słowami zachęcał i dawał przykład tego ratowania Żydów. Na przykład dwóch profesorów Uniwersytetu Wileńskiego, Reichera i Abramowicza, narodowości żydowskiej, którzy ukrywali się w domku letniskowym profesora Michejdy, to dla nich dał opiekę, wysłał siostry zakonne dwie, ażeby tam doglądały, czuwały, ażeby nic się im nie stało. Ponadto wielu księży wileńskich było zaangażowanych w ratowanie Żydów. Ksiądz Świrkowski, proboszcz Kościoła Świętego Ducha. Więc właśnie tuż przy Kościele Świętego Ducha rozpoczynało się getto w Wilnie. I ksiądz Świrkowski przychodził z pomocą Żydom. Być może kierował w odpowiednie miejsce ukrywania się. I ksiądz znany nam dobrze, błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, który był docentem Uniwersytetu Wileńskiego, w swoich wspomnieniach napisał, że właśnie on zginął za ratowanie Żydów. No tam on zaznaczył, że zdradzony przez ukrywanych. No tutaj trzeba brać niedosłownie, bo jeśli dany, powiedzmy, Żyd, który był przyłapany gdzieś przy kościele Świętego Ducha, czy tam w klasztorze, torturowany, mógł nie wytrzymać i przyznawał się tak, że to zdradzony to w takim bardzo szerokim znaczeniu.
Bo wielu nie wytrzymało tych śledztw i, i tych cierpień. W Wilnie taką sztandarową postacią w ratowaniu Żydów był ksiądz Sopoćko, do którego się zgłaszali też Żydzi, którzy w czasie wojny chcieli przyjąć katolicyzm, ażeby w ten sposób, myśleli, że w ten sposób da się uratować. Otóż ten ksiądz Sopoćko tych Żydów, którzy do niego się zgłaszali, poprzez siostry Urszulanki, które miały swój klasztor przy ulicy Skopówka w centrum Wilna, do nich przekazywał, te z kolei przekazywały za Wilno do Czarnego Boru, tam był klasztor Urszulanek, a tam z kolei te siostry przekazywały proboszczom na Białorusi. I tam szczególnie dobrze znany jest ksiądz Jan Sielewicz, proboszcz i dziekan dekanatu worniańskiego, do którego ksiądz Sopoćko podsyłał, i ksiądz Chruściel, który był wikariuszem, opowiadał mi, jak on kiedyś lekarza wileńskiego Steinberga przewiózł do parafian mieszkających gdzieś tam daleko od Wornian w lesie. I mówił, to było coś strasznego. Zabłądzili, w nocy krążyli, a tu strzały w lesie. No i dojechali wreszcie nad ranem i ten lekarz przeżył tę wojnę. Z tym, że ażeby uratować jedną rodzinę, czy jednego, powiedzmy, Żyda, trzeba było nieraz całego szeregu osób, jak świadczy o tym przykład księdza Sopoćki. Sopoćko, Urszulanki jedne, drugie, proboszcz ten Sielewicz w Wornianach, wikariusz, który odwozi, furman, Schuchter, później z kolei rodzina tamta, która przechowywała przez parę lat. A nieraz zachodziła potrzeba zmiany miejsca i trzeba było szukać kolejnego miejsca ukrycia. Także tu całego szeregu ludzi trzeba było do tego. Księża znali swoich parafian i wiedzieli, do kogo można skierować. No, z wileńskich księży jeszcze warto wymienić wikariusza katedry księdza Władysława Kisiela, który zakończył swój żywot w Kazachstanie, w Łagrze, w Dżezkazgan. No, ten z kolei w ratowaniu Żydów współpracował z siostrą Wizytką Zienowicz. Ta Zienowicz została zaliczona do Sprawiedliwych wśród Narodów Świata. Z kolei Ksiądz Chomski, ten, który był prefektem noblisty Czesława Miłosza, będąc proboszczem na Zwierzyńcu w Wilnie, również przychodził z pomocą. Ksiądz proboszcz Kościoła Uniwersyteckiego Świętych Janów wystawiał podrobione metryki. Tak samo ksiądz proboszcz z Kościoła Bernardynów. Wszystkich zresztą trudno wymienić. Ksiądz Świrski bardzo pochlebnie oceniany jest i przez Bartoszewskiego w tej książce Bartoszewskiego i, Lewi, i Lewinówny. Ten jest z ojczyzny mojej. Teraz cóż, pod Wilnem jest taka parafia Rukojnie. Tam był wikariuszem ksiądz Szymczukiewicz, białostoczanin, chociaż urodzony gdzieś tam aż koło Petersburga, ale w okresie międzywojennym rodzina mieszkała w Białymstoku. Więc ten z kolei przyjął do ukrycia koleżankę z klasy z gimnazjum w Drohiczynie wraz z jej synkiem i umieścił u parafian romanowskich i przeżyli całą wojnę. I został zaliczony do sprawiedliwych wśród narodów świata. Z kolei ciekawym miastem był Słonim o przewadze ludności żydowskiej. No tam za czasów sowieckich zabrano dwa kościoły. Został tylko kościół Świętego Andrzeja i kościół Niepokalanek, z tym, że też tam zrobiono w klasztorze ten szpital, ale gdy przyszli Niemcy, to były dwa kościoły czynne, Świętego Andrzeja i Niepokalanek. Przy kościele Niepokalanek właśnie był klasztor tychże sióstr i tam były dwie, które bardzo się zaznaczyły. Przełożona chyba Noiszewska Ewa i jeszcze druga Wołoska. One współpracowały w ratowaniu Żydów z księdzem Adamem Sztarkiem, jezuitą, który był tam kapelanem przy tym kościele. I wszyscy zginęli za ratowanie Żydów. Te siostry dwie dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zostali rozstrzelani na Górze Pietralewickiej pod Słonimem. Ksiądz Sztark został zaliczony do sprawiedliwych wśród narodów świata i ciekawa rzecz, dzięki staraniom jezuity z Ameryki. Więc tu nasi jakoś, powiedzmy, chyba trochę zaniedbali, a tamten się zainteresował i znalazł dowody konkretne, że został zaliczony do sprawiedliwych wśród narodów świata. Natomiast te siostry Niepokalanki, Noiszewska i Wołoska, dostąpiły innej chwały. Zostały zaliczone do błogosławionych męczenników drugiej wojny światowej. Według moich ustaleń siedmiu księży zginęło za ratowanie Żydów. Więc ten Sztark i wspomniany już ksiądz Świrkowski z Wilna, W Słonimie był młody ksiądz wyświęcony w trzydziestym dziewiątym roku Kazimierz Grochowski. Pochodził z Wielkopolski. I gdy tylko przyszli Niemcy, znając jego przeszłość i że dobrze umie po niemiecku, bo uczył się początkowo może i w szkole niemieckiej, więc naznaczyli go burmistrzem Słonima. Ale trwało to kilka tylko miesięcy, bo w tym czasie też już on przychodził z pomocą eksterminowanej ludności żydowskiej. A potem w czterdziestym trzecim roku, mimo że ostrzegano go, dalej przychodził z pomocą Żydom i któregoś tam dnia, tutaj mam relacje niezgodne, siostra Niepokalanka podaje inną datę, natomiast według relacji gospodyni z plebanii inną. Ale w każdym bądź razie chyba najbliższa prawdy jest relacja tej gospodyni, od której wiedziała parafianka Szychowa, która napisała po wojnie list do ojca księdza Grochowskiego i opisuje, że pewnego dnia Niemcy przyjechali na plebanię, zabrali tego księdza, po paru godzinach znowu wrócili, kazali się przebrać na cywila i syn tej gospodyni widział, jak samochód wjeżdżał na cmentarz żydowski w Słonimie i rozległy się strzały i po chwili wracał samochód już bez księdza Kazimierza Grochowskiego, czyli na tamtym cmentarzu został rozstrzelany. Teraz z kolei Brasław, tam na północy powiatowe miasto, tam był dziekanem i proboszczem ksiądz Mieczysław Akrejć. Kiedyś był proboszczem w Knyszynie. Tenże ksiądz Akrejć, kiedy tam getto utworzone, też przychodził z pomocą Żydom, a kiedy już pędzono do rozstrzelania, szereg Żydów na plebanię się chroniło. I w pewnym momencie, kiedy tam Niemcy strzelali, ksiądz padł. I była wersja taka, że dostał zawału serca wśród tych Żydów po prostu mordowanych. Tymczasem inna relacja mówi, że kula ugodziła go w serce i natychmiast padł. I dzisiaj, powiedzmy, podobno są starania tam po stronie białoruskiej o zaliczenie księdza Akrejcia do sprawiedliwych wśród narodów świata.
Z kolei Wołożyn, powiatowe miasto, tam był ksiądz Udalski, który przychodził z pomocą Żydom i właśnie zagrożony opuścił tę parafię i na terytorium okręgu generalnego Litwa się przeniósł i był w Solecznikach, ale stamtąd go aresztowano i został rozstrzelany za ratowanie Żydów albo w Wołożynie, albo w Wilejce. Ksiądz Udalski Antoni. Z kolei w pobliżu Wołożyna jest parafia Wiszniew. Tam Sowieci proboszcza wywieźli na Sybir już w trzydziestym dziewiątym roku i on później, ten młody ksiądz Zygmunt Miłkowski, pochodzący z parafii Drohiczyn, był proboszczem. I o nim mam tylko taką krótką informację. Byłem u parafianina tego, z tejże parafii wiszniewskiej, który prowadził taką kronikę. I on w tej kronice zanotował: ksiądz Zygmunt Miłkowski zginął za ratowanie Żydów, rozstrzelany też chyba w Wilejce. W naszej diecezji był ksiądz jeszcze Opiatowski, który pracował w czasie wojny w Brańsku. I też wiele wskazuje na to, że został rozstrzelany w tym lesie Pilcickim koło Bielska razem z grupą czterdziestu dziewięciu osób. Też za ratowanie Żydów on zginął. Kiedyś otrzymałem maila od Żyda z Paryża, który napisał mi tak. Ksiądz pisał o księdzu Puciato, a ja chciałbym dodać, że on uratował przed hitlerowcami mnie i moją mamę. I dosłownie cytując, i pomnożył liczbę członków Kościoła katolickiego, bo mnie ochrzcił. Więc to jako powiedzmy jeszcze młodego chłopca. Tu z naszą Dąbrową związany był doktor Docha Antoni, który był lekarzem powiatowym i dojeżdżał tutaj we wtorki chyba i tu przyjmował pacjentów. On w czasie wojny był w Żukiewiczach, to tam niedaleko Wielkich Ejsmontów i cóż, miał taką, taki prywatny szpitalik na osiem czy dwanaście łóżek tam w swoim domu, więc tenże doktor Docha uratował szereg osób z Grodna, między innymi rodzinę doktora Blumsteina.
Ponadto w Boryskach rodzinę jedną ulokował. Ponadto dwie dziewczyny żydowskie też w odpowiednie miejsce skierował i przeżyli. I właśnie ten doktor Docha z małżonką Janiną zostali zaliczeni do sprawiedliwych wśród narodów świata. Z tym doktorem Dochą współpracował proboszcz sąsiedniej parafii Indura Jan Kunicki. Teraz po latach tropiąc te rzeczy, to nieraz jest trudno pewne rzeczy ustalić. Na przykład rodzina Pożaryckich z parafii Kurzeniec koło Wilejki została zaliczona do sprawiedliwych wśród narodów świata. I cóż, czytam, że córka napisała, że ksiądz nam ich podrzucił. No więc oczywiście moje przypuszczenie kierowało się w stronę proboszcza tej parafii, ksiądz Butrymowicz Rajmund. Ale wertując dalej, natrafiłem na inne wspomnienia szersze. Okazało się, że to był ksiądz z Wilejki, powiatowa Wilejka. No i teraz spróbuj znaleźć, który to był, bo tam było dwóch księży, dziekan Śnieżko-Błocki i wikariusz, prefekt w starszym wieku już, ksiądz Władysław Potocki, który z naszego Goniądza pochodził i umarł w sto piątym roku życia. Na jego pogrzebie kazanie mówiłem, ale dlatego, że na stulecie jego urodzin i siedemdziesięciopięciolecie kapłaństwa przeprowadzałem z nim szereg wywiadów, ażeby opisać jego życie, jego dokonania. No i to było publikowane w Tygodniku Powszechnym i Przewodniku Katolickim. I później, kiedy go odwiedziłem chyba w parę lat i próbowałem się tak, jak to się wytłumaczyć, że tyle czasu go, u niego nie byłem, a skoro tylko się odezwałem, on się rozpromienił i mówi: księże, dziękuję ci za to, że żeś o mnie tyle rzeczy napisał, bo mówi, dzięki księdzu miałem listy z całego świata, bo odezwali się jego uczniowie, jego parafianie i właśnie nawiązała się znowu łączność. Na przykład u Giedroycia w którymś artykule w Kulturze Paryskiej czy, czy w innym tam wydawnictwie była taka informacja, że dyrektor Teatru Węgierki w Białymstoku, Aleksander Węgierko, ukrywał się na plebanii koło Białegostoku i nawet organistował. Ale zaistniała konieczność przeniesienia go na inne miejsce i kiedy go wieziono furmanką, była niestety policja niemiecka zatrzymała i on się załamał, przyznał się, że jest Żydem i ślad po nim zaginął. Próbowałem tak się orientować, która to mogła być parafia. Więc moje tropy prowadzą do Niewodnicy, bo o Niewodnicy wiem z ust parafianina sprzed lat, że na plebanii ukrywał się Żyd u księdza Adama Ostrowskiego, proboszcza ówczesnego. Z naszego terenu tu niedalekiego pochodził ksiądz Kazimierz Doroszkiewicz. To był kiedyś teren parafii różanostockiej, a teraz należy do Majewa. W czasie wojny był on proboszczem w Dołhinowie, przy samej granicy ze Związkiem Sowieckim. To takie miasteczko było. Byłem tam, otóż tam, zaraz za stodołą parafialną rozpoczynało się getto. I właśnie profesor Sielicki z Uniwersytetu Wrocławskiego w swoich wspomnieniach napisał, że ksiądz gromadził w stodole żywność i tam nawet podawał, ile tych ton, zanim getto zlikwidowano, i że w nocy Żydzi przychodzili, przez ten płot przechodzili i zabierali tę żywność ze stodoły. I z kolei przypadkowo we wspomnieniach jednego z partyzantów z tamtych terenów, Akowca, okazało się, że tę żywność ksiądz zbierał razem z partyzantami Armii Krajowej i tam umieszczali. Jeszcze tam na inny sposób ten ksiądz ratował, przychodził z pomocą. Kiedy on umarł, a w sześćdziesiątym piątym roku pobito go mocno, nieznani sprawcy, w sześćdziesiątym piątym roku pod wieczór, w biały dzień. I na jego pogrzeb szef kołchozu zwolnił pracowników na pogrzeb. I zebrało się bardzo wielu ludzi na tym pogrzebie, w tym przyjechali Żydzi i z Mińska, i z Mołodeczna, z różnych stron. I nawet są przekazy, że Żydzi nieśli trumnę na cmentarz. Tenże szef kołchozu był później wzywany do odpowiedniego urzędu sowieckiego, jak on mógł to zrobić. A on mówi, toż on nas ratował. Kiedy mnie Niemcy tropili i szukali mnie, ja byłem ukryty pod łóżkiem księdza proboszcza. Więc mamy tylko urywki nieraz tych rzeczy, które się składały na całość tego, powiedzmy, ratowania Żydów. Więc trzeba powiedzieć, że oprócz bohaterstwa były też i przykłady niestety pospolitego łajdactwa, że tak powiem, yy, i posądzeń różnych.
Ale ogólnie trzeba powiedzieć, że społeczeństwo przychodziło z pomocą, a wojny zawsze niosą demoralizację, zwłaszcza pod koniec wojny i po wojnie, kiedy potworzyły się te bandy, no niestety one były tępione, ale powiedzmy nieraz zostawiły po sobie bardzo kiepskie świadectwo. Tu było dramatów bardzo wiele. Oprócz tego bohaterstwa były też i przypadki paskudne. Na przykład specjalnie byłem na cmentarzu w Naczy, ażeby zobaczyć grób rodziny Sienkiewiczów. Siedem osób zostało rozstrzelanych za ukrywanie Żydówki. Niestety sąsiad doniósł. I takie przypadki by, bywały.